No i okej, ten miałem założony, ten zakładam. Ten ma taki symbol, a ten ma taki symbol Denso, a ten francuski Sandem. Koła identyko, kręcą się identyko, ni ciszej, ni głośniej. Wtyczka ten sam typ, wszystko to samo. Tylko ciekawe, czy będzie działać. Jeśli chodzi o mechaniczną stronę przykręcenia kompresora, to nie ma żadnych przeszkód, jakichś problemów. Trzy śruby montażowe, dwie śruby Torxy 40 i w zasadzie ściągnięcie paska za pomocą napinacza 16. O, tam jest śrubeczka widoczna. I to jest w zasadzie wtyczka, wszystko wtyczka jeszcze zostaje do rozbicia tam na dole. I kompresor wychodzi, można montować nowy. Ja zrobiłem to teraz, ponieważ mam rozkręcony przód po to, żeby przedmuchać chłodnicę i po to, żeby po prostu jej drożność była maksymalna, po to, żeby skuteczność chłodzenia była również maksymalna. Jeśli chodzi o ilość kompresora, zlałem go tą śrubą. No, ta ilość 75 ml, no to mniej więcej by to było bliżej tak 50 niż 70. Z tego nic nie wylatuje. Kompresor będzie czekał. Ewentualnie, jeżeli ktoś chce go kupić, to zapraszam. Fajne jest to, że jak sam rozłożysz, to to składanie, mimo że wyglądało przefatalnie, że to już kurde, co tu będzie, idzie bardzo sprawnie w zasadzie. Może to jeszcze nie wygląda, ale ja już widzę koniec. Strefa zgniotu i samochodzik Fabia to jest naprawdę króciutki. Tutaj to nie ma maski, nie ma nic. Impact, ten zderzak, bumper, no jakiś tam jest. Fajny, mały, lekki samochód, 1000 kg, nie ma co gadać. Technicznie fajnie, że to działa bezawaryjnie, no niestety nie jest to ciche. Widzicie, tu jest pełno wyciszeń wszędzie zapodanych. No ale BM-ki czy tam Octavii z tego i tak nie zrobisz. W Fabii trójce ściągnięcie zderzaka przedniego w zasadzie jest bardzo proste. Świeci słoneczko, na zewnątrz mamy około 29 stopni, klimatyzacja chodzi na pierwszym biegu i siedzimy w chłodzie jak ludzie. To dzięki kompresorowi z Volkswagena marki Denso, który zastąpił fabryczny kompresor marki Sandem o mniejszej pojemności olejowej. Czy to ma duże znaczenie? Ciężko mi powiedzieć. Ten, który był fabryczny, miał 270 tysięcy kilometrów przejechane i po prostu jego wydajność się skończyła. Uważam, że kompresor zastosowany w autach marki Volkswagen, który jest identyczny, jeżeli chodzi o symbol i identyczny, jeżeli chodzi o montaż, Jest po prostu lepszej jakości, dzięki czemu teraz siedzimy w chłodzie. Dodatkową funkcją, znaczy takim featurem, który występuje akurat w przypadku tych kompresorów, które zauważyłem, tu nic teraz nie chrobocze, nie brzęczy jakaś cewka i w środku w kabinie nie słychać żadnych szumów. Także szumów od rozprężającego się gazu. Tak więc modyfikacja mocno na plus. Kompresorek udało się kupić za 200 zł. Podlinkuję, jak to wygląda na Allegro. Pozdrawiam.